Ja dzisiaj zestaw wszystkich smaków żelków Haribo i wszystkich rodzajów. I będę dzisiaj go otwierać. To są podobno, tak mi wiadomo, że są tutaj misie, tutaj są kole. No, otworzę to wam pokażę. Jak widać, trochę tego jest, ale są właśnie misie, misie Haribo, które każdy zna. Są jakieś, jakieś robaczki, fajnie, jakieś serduszka, kole. No i się powtarzają. I taki patyczek jest jeden. Teraz wezmę po jednym z każdego i wezmę, wezmę, posegreguję je kolorami. No i jak możecie zauważyć, są tutaj wszystkie kolory. Posegregowałam je. I jak możecie zauważyć, najwięcej jest ich chyba w czerwonych. Na przykład właśnie te smoczki takie. Te serduszka, one są trochę różowe, ale kto by się tym przejmował. Oczywiście te skrążka tego, misie, no i inne. Tutaj w pomarańczowych, w żółtych jest najmniej, bo tylko z misiów. Tutaj też są wszystkie, nawet te. Tutaj są też Coca-Cole. A tutaj są te, są chyba wszystkie. Są te krążki, są tutaj te misie, te kole i jajka, takie miękkie jajka. Fajnie, wyglądają jak prawdziwe. A teraz posegreguję z każdego, kabel mi wchodzi w ekran, z każdego misia Haribo, z misiów tylko. Wezmę, odłożę sobie pięć paczek. O. Jedna, dwie, cztery i pięć. Otworzę je i posegreguję. A użyłam tych spodków do odcedzania herbaty, jak można to tak nazwać, ponieważ nie mam płaskich talerzyków, a do dużych misek nie chciało mi się wkładać. I tak się prezentuje. Większa kubka białych. Brązowych w sumie nic nie było, bo nie ma kolowych misiów. Większa, większa kubka tych zielonych. I widać różnicę w żółtych. Wcześniej były chyba ze trzy. Tutaj też jest trochę więcej.
I w czerwonych oczywiście też. Trochę mo- mo- może mnie słabo słychać, ponieważ właśnie jem żelka. No ale tak, możecie napisać, które z tych pokazanych Wam rodzajów żelków haribo albo innych rodzajów żelków, jeśli jakieś lubicie. Albo jak lubicie jakieś inne po prostu słodycze, na przykład lizaki, jakieś cukierki czekoladowe czy coś. To możecie napisać, jakie lubicie. A no i oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału i zostawienia łapki w górę, ponieważ będzie więcej odcinków z nie tylko Toca Boca, również z Gacha Life, z tego właśnie jak otwieram na przykład żelki, albo coś innego, na przykład vlog z wakacji, który pojawi się w okolicach, okolicach czerwca. No na razie.